Witam, moi drodzy. Dzisiaj filmik poświęcony gospodarce tak naprawdę. To ja temu tematowi poświęcę pewnie cykl jakiś, ale to już pewnie po nowym roku. Dzisiaj tak na bieżąco, dlatego że wczoraj nagrałem filmik, w którym odnosiłem się do mm, komentarza Rafała i, mm, i trochę go, trochę go, trochę go pociągnę. Bo cały czas y, słyszymy, ja słyszę przynajmniej, ze strony zwolenników y, głównie Konfederacji, ale nie tylko takich zwolenników y, systemów wolnościowych, y, do których ja też się naliczam, zaliczam, żeby była pełna jasność. Tylko że ja jeszcze pamiętam, co było trzydzieści lat temu i staram się logicznie podchodzić do rzeczywistości i oceniać realnie pewne możliwości i zaszłości, które są. I oczywiście ja się zgadzam z tym, że im mniejsze podatki, tym lepiej yy, dla wszystkich. Ja od trzydziestu lat prowadziłem i, i, i w jakiejś tam formie prowadzę działalność gospodarczą, więc, yy, więc pierwsza firma, którą założyłem, to chyba osiemdziesiąty dziewiąty albo dziewięćdziesiąty rok, więc no, to spółka z o o wtedy była. Więc yy, no, na własnej, na własnym grzbiecie doświadczyłem wszystkich yy, niedoli, w większości niestety niedoli, opresji, które system podatkowy państwa polskiego mm, zarezerwował głównie dla swoich obywateli. Dla tych, którzy płacą podatki, dla tych, którzy głosują na kolejne rządy, to oni są tak naprawdę w największej opresji. I w końcu zmusił też miliony ludzi do ucieczki z Polski i pracy w innych, bardziej przyjaznych systemach podatkowych. Ale to na pewno będzie, będzie jeszcze nie raz o tym będę mówił. Ale słuchajcie, taka gen- geneza jakby. Mm. Bo ja właśnie dlatego mówię, że pomoc socjalna dla najbiedniejszych była potrzebna dlatego, że Polska nie rozwijała się w sposób ewolucyjny, nie rozwijała się tak, jak się powinna rozwijać. Została przejęta tak naprawdę i zbankrutowana celowo w interesie obcych, sąsiednich państw. No, nie została rozkradziona do końca tylko właśnie dzięki, dzięki tak naprawdę temu, że w końcu ludzie opamiętali się i PiS doszedł do władzy. Bo gdyby PiS nie doszedł do władzy w dwa tysiące piątym roku i nie przerwał tego na, na, jakiś, na jakiś tam czas, na dwa lata i nie pokazał, że jednak może być inaczej, to już nie byłoby co zbierać. To tacy panowie jak, no nie powiem świętej pamięci, bo tak naprawdę to Kulczyk, Krause i kilku in-, o, Czarnecki, prawda? Czyli ci, którzy y, uwłaszczyli się, w zasadzie wszyscy agenci. Y, nie jestem pewien co do Krausego, ale na pewno Kulczyk był w służbach w W S I, na pewno Czarnecki był i w W S I, chyba i S B, na pewno jedna z tych dwóch, no i, i większość tych. Jak ja słuchałem, słuchajcie, jak ja słuchałem w latach dziewięćdziesiątych tych mądrali, tak zwanych mądrali, którzy siedzieli tam w Pałacyku Sobańskich, Rada Polskiej Gospodarki, tak się to chyba nazywało, czy Rada Biznesu, i dywagowali na temat, jak powinno się prowadzić firmę, żeby zarabiać pieniądze, bo przecież oni byli milionerami, miliarderami, prawda? I żaden sukinkot nie płacił podatków w Polsce. I on polskiemu przedsiębiorcy mówił, jak ma prowadzić biznes. Polskiemu przedsiębiorcy, który nie miał żadnych szans prowadzić biznesu. Dlaczego? No bo słuchajcie, na przykład powiem tak. E, uważam, że polski przedsiębiorca był traktowany, teraz jest to zdecydowanie lepiej, chociaż nie tak, jak powinno być. Ale ja pamiętam, słuchajcie, ja, ja, podobnie jak pamiętam to, jak ja się zachowywałem jako dziecko, dlatego ja rozumiem młodych ludzi, którzy się oburzają czasami na starszych, a starsi mówią, ja nie wiem, o co ci chodzi. A ja wiem, o co im chodzi, bo ja pamiętam y, swoje procesy myślowe z czasów, jak byłem nastolatkiem albo kilkulatkiem i rozumiem, o co mi chodzi. Co wcale mi nie, po, nie, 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 nie ułatwia kontaktów z moimi dziećmi, które, z którymi też w pewnym momencie nie potrafiłem sobie ułożyć właściwie, właściwych relacji. No z różnych powodów, pewnie kiedyś o tym też będę mówił. Mm. I mm, to byliśmy traktowani, słuchajcie, jak ci przysłowiowi murzyni na plantacjach w, w Stanach Południowych Stanów Zjednoczonych. Albo murzyni w latach pięćdziesiątych, sześćdziesiątych jeszcze w Stanach Zjednoczonych. No całkowita dyskryminacja. Bo co się, co się działo? No słuchajcie, ja pamiętam na przykład rok chyba dziewięćdziesiąty, dziewięćdziesiąty szósty, kiedy ja robiłem obroty w, w swojej firmie, gdzie tam sprzedawałem, sprzedawałem odkurzacze na poziomie pewnie to było dwieście do trzystu tysięcy dolarów miesięcznie, to było naprawdę sporo. To było dziesięć milionów albo setki milionów złotych w, ta, w, ta, w tamtych czasach, bo to była przed, przed denominacją. Mm. To jakoś tak, w każdym razie to były du-, duże kwoty, duże kwoty. To, mm, to co się działo? No słuchajcie, byłem łupiony, yy, czyli stosunkowo niska kwota yy, wolna od podatku, a później czterdzieści pięć procent od zysku. Słuchajcie, pięćdziesiąt procent prawie zarobionych pieniędzy, czyli najpierw się jakby też odprowadzała jakiś tam podatek i później czterdzieści pięć procent od, od, i czterdzieści pięć procent od, nadwyż, od nadwyżki. No ja aż tak dokładnie, w każdym razie na pewno to była skala czterdzieści pięć procent, bo ja się na nią załapywałem.
Czyli nie mogłem skumulować kapitału tak naprawdę, ponieważ musiałem, za przeproszeniem, żygać co miesiąc czterdzieści pięć procent podatku. Oczywiście jak się firma rozwijała, no to trzeba było zatrudnić więcej ludzi, trzeba było dokupić jakieś urządzenia, trzeba było zwiększyć stan magazynu, więc tak naprawdę nie było szans na, na inwestycje. Nie myślałem o tym, żeby się wspierać jakimiś tam pożyczkami i tak dalej, no jakby tak, tak to, ale takich ludzi było zdecydowanie większość, takich jak ja. I teraz wyobraźcie sobie tak, jestem obywatelem polskim, płacę podatki w Polsce, e, wybieram polski, polskie rządy i jestem traktowany w ten sposób. No łupiony po prostu bezlitośnie. I przyjeżdża, słuchajcie, za przeproszeniem albo i bez przeproszenia, byle palant z Niemiec, z Francji. Yy, I co się dzieje? Czy to firma, obojętnie, czy firma, no dostaje tak. Zwolnienia z podatków na trzy lata, całkowite. Yy, dzierżawa za grosze yy, terenu. Polskie firmy budowały mu na przykład hale, jak to było na przykład Makro, y, powstawało w dziewięćdziesiątym chyba, nie pamiętam, piątym czy tam czwartym, czwartym roku, pierwszy w Alejach Jerozolimskich w Warszawie, ale takich już wcześniej były też, też inne pewnie, a później było dużo. Sieci francuskie, prawda, które, no Jean, którego już dzisiaj nie ma. Y, polskie firmy budowały im hale z opóźnionym systemem płatności, terminem płatności. Polskie firmy, polski dostawcy y, za dostarczali im towar z opóźnionym terminem płatności. I to, słuchajcie, było czasami tak w tamtych czasach, że były terminy płatności dwieście siedemdziesiąt dni po sprzedaży towaru. Czyli na przykład dostała, dostarczałeś Francuzowi albo Niemcowi towar, który on sprzedał albo nie sprzedał, tak naprawdę miał to gdzieś. Bo jak nie sprzedał, to wzywał cię, żebyś coś sobie odebrał, bo mu po prostu na półkach zalegało i, i, i się kurzyło. Oczywiście to już było zniszczone, bo dziesięć razy przekładane. Tak byli traktowani polscy przedsiębiorcy. Mój znajomy Francuz, bliski znajomy, który był dyrektorem w pewnym momencie gdzieś tam w Jean, mówił, że gdyby tak Francuzów próbowa-, próbowały te same sieci typu, typu Carrefour, typu Jean traktować jak, jak traktuje się, traktowało się dostawców w Polsce, to one by spłonęły natychmiast, bo po prostu y, y, najpierw byłyby, nie wiem, otoczone przez dostawców, y, byłby strajk po prostu jakiś, przy okazji jakiś tam pewnie y, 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 środki transportu też, no bo to solidar-, solidarnościowe strajki natychmiast związków zawodowych we Francji, a później by ich po prostu puścili z dymem. I I, a państwo, które pozwalało na to, pozwalało na takie procedury, jednocześnie łupiło tych ludzi, którzy nie dostali pieniędzy jeszcze za swoje towary, które leżały gdzieś tam u tych zagranicznych podmiotów, ale podatek musieli zapłacić już, bo faktura została wystawiona, bo przecież gdyby nie dostali faktury, to nie dostaną towaru. To znaczy nikt nie przyjmie towaru, prawda? No błędne koło, słuchajcie.
Tak by... Więc tak naprawdę polski przedsiębiorca nie miał możliwości kumulacji kapitału. Jeżeli chciało się to robić uczciwie, a ja po swoich doświadczeniach tam sprzed tych kilkudziesięciu lat sobie powiedziałem, że ja chcę spać spokojnie, budzić się spokojnie i nigdy więcej. Zresztą uważałem za swój patriotyczny obowiązek płacenie podatków. No byłem ciężkim frajerem. Tak było do momentu, dopóki, nie, do, do, dopóki w pewnym momencie gdzieś tam przeglądając jakieś e, e, informacje, w, w, nie wiem czy we Wprost, czy gdzieś tam, <laughs> nie stwierdziłem, że ja ze swojej jednoosobowej firmy zapłaciłem podatek porównywalny, zresztą to już mówiłem wcześniej, jak Krause z Prokomu, e, który informatyzował ZUS wtedy. I ściągał od państwa miliardy dolarów, e, złotych, przepraszam, dolarów pewnie też. I później, i ten system oczywiście nie działał przez kilkanaście lat tak czy owak. Do, do dzisiaj tak naprawdę nie do końca jest skomputeryzowany, bo na przykład trzeba przynieść wszystkie świstki dokumentujące pracę, żeby dostać emeryturę. Ponieważ ja wszystkie wyrzuciłem, więc teoretycznie za pół roku powinienem mieć emeryturę, ale nie wiem, czy będę miał. No jakąś tam pewnie najniższą, bo nie będzie mi, no nie chce mi się tego w ogóle szukać. Mm. Albo i nie będę miał w ogóle, nie wiem, zobaczę. I słuchajcie, tak to wyglądało. Byliśmy całkowicie represjonowani. I to się zaczęło zmieniać. Teraz jest zdecydowanie lepiej. Czy dobrze? Nie, nie jest dobrze. Bo oczywiście powinna być inna, inny próg, inne progi podatkowe, no bo to, co jest w tej chwili, to są w ogóle jakieś wolne żarty. Słusznie Rafał tam chyba napisał, że w Gabonie jest kilka razy wyższy próg podatkowy niż, niż w Polsce. No to jest, to jest, nie, to jest nieporozumienie. Powinny być, powinien być bardzo prosty system podatkowy. Tak naprawdę według mnie jedynym podatkiem, jaki powinien być, to jest, powinna być dziesięcina, czyli dziesięcioprocentowy podatek i koniec. I koniec. Nie ma żadnych podatków. Co to za podatek V A T? Może dwa, trzy, pięć procent podatku obrotowego tak zwanego, czyli odpowiednik to, co kiedyś było zanim V A T, ale dwadzieścia dwa, dziewiętnaście czy dwadzieścia trzy procent? No to jest oczywiście tylko po to, żeby ta armia urzędasów się tuczyła na tym i, i tak naprawdę może by się wzięli do pracy, jakby tych pieniędzy było, było mniej, albo rząd zaczął myśleć o inwestycjach sensownych, a nie o zdzieraniu kasy z podatnika. Ale czy ja mam o to pretensje do, do PiS? No oni weszli w pewne kolejny, no. Mam pretensje, że nie ma zmian. Albo nie są takie szybkie, jak, ale zdecydowanie łatwiej jest dzisiaj prowadzić firmę. Jest to o wiele bardziej, o wiele bardziej proste, o wiele spokojniejsze, bo zmieniła się przede wszystkim, zmieniło się nastawienie urzędów skarbowych. Zmieniło się nastawienie zusu. Kiedyś pójście do urzędnika skarbowego czy, czy, czy do urzędnika zusu, no to była katorga. No człowiek się musiał Albo dochodziło do awantury, yy, albo no musiał się poniżyć. No dzisiaj ci ludzie naprawdę nauczyli się już inaczej rozmawiać z podatnikami, mają świadomość tego, że są utrzymywani z ich pieniędzy i naprawdę i panie, i czy panowie w urzędach skarbowych, przynajmniej z tych, z którymi ja mam, z, których, z którymi ja mam do czynienia, lub w zusie, no zwłaszcza chyba w zusie jest sympatycznie, co, co dla mnie było przedziwne, bo tam było zawsze najgorzej, a dzisiaj jest no, o wiele lepiej w zusie się rozmawia z paniami niż na przykład w prywatnych przychodniach medycznych typu LuxMed czy, czy, czy Medicover, co jest dla mnie przedziwne, ale no tak jest, tak jest. Więc ta obsługa się zdecydowanie poprawiła i jest dzisiaj lepiej i jest łatwiej. Czy jest dobrze? No nie jest dobrze. Ale y, cały czas mówię, że my powinniśmy pamiętać, z jakiego punktu wyszliśmy. I oczywiście mam pretensje do y, PiS, że pewne zmiany nie są wprowadzane wystarczająco szybko, bo rzeczywiście próg wyborczy to już dawno powinien być podniesiony, bo to jest śmieszne, co jest. Uproszczenie podatku, systemu podatkowego powinno, procedury i tak są uproszczone, dzisiaj jest o wiele łatwiej, prawda? Z jednej strony uszczelniono system, a z drugiej strony, a z drugiej strony no, w, uproszczono też procedury, więc to jest, jest naprawdę, jest naprawdę lepiej. Jeszcze lepiej jak byłoby tak, jak, jak miał wejść, wejść ten P I T estoński. Zdaje się, że nie wejdzie chyba, bo, bo to już jest końcówka roku i, i o tym nic nie słychać, czyli na pewno nie wejdzie. Czyli ta płacenie, płacenie raz do roku, czyli to pozwala też na akumulację pewnych rzeczy i, i inwestycje w firmie. I oczywiście jest wiele rzeczy, jest wyganianie firm. No, takim przykładem było wyrzucenie tak naprawdę z Polski BitBaya, czyli giełdy, giełdy kryptowalutowej, której zresztą prezesa w, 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 znam bardzo dobrze, Sylwka Suszka, bardzo sympatyczny człowiek. Polska firma zatrudniająca chyba sto kilkadziesiąt osób, płacąca podatki. No, jakiś kretyn doszedł do wniosku w Ministerstwie Finansów czy tam w systemie nadzoru bankowego, że kryptowaluty są nie okej i trzeba tą firmę tak naprawdę zlikwidować, no bo zablokowali tam rachunki zagraniczne, więc jak firma nie ma rachunków walutowych, firma, która prowadzi obrót kryptowalutami, no to jak ona może? No więc najpierw przenieśli się na Maltę, gdzie z otwartymi łapkami ich przyjęli, a teraz, teraz z tego co wiem, to do Estonii. No i tam płacą podatki i, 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 i nikomu to, nikomu to nie przeszkadza. Natomiast jakiemuś debilowi w Polsce oczywiście to przeszkadzało. Mm. Ja przepraszam za tych debili, ja często używam tego określenia, ale no jak to inaczej można określać?
To jest naj, takie, naj, naj, no można powiedzieć idiota, ale debil według mnie jest, jakoś bardziej u-, lubię używać debila niż, niż idioty, chociaż ani z jednym, ani z drugim nie lubię mieć do czynienia, a mam często. Także niestety yy, przy kom-, przy komentarzach. Chociaż tutaj u siebie mniej, na, w Radio Wnet zdecydowanie, zdecydowanie więcej. Tutaj jednak zbiera się sympatyczna społeczność, jest przesiewana, dochodzą bez przerwy nowi ludzie. Myślę, że niedługo, albo nawet w trakcie tego, jak nagrywam, pięć i pół tysiąca osób. I, i ja wierzę, że to będzie, będzie rosło i że razem będziemy rośli w siłę i jednocześnie w znaczeniu i, i będziemy zdobywali wpływ. Mówię zdobywali, bo to y, mm, dla mnie wyznacznikiem mojej popularności jest to, że wy chcecie mnie słuchać i mówicie, że to się zgadza z waszymi odczuciami. Jeżeli ta popularność będzie większa i pozwoli mieć wpływ na zmiany w świadomości ludzi, będę super szczęśliwy. Jeżeli jeszcze kiedyś będzie większa i będzie można doprowadzić do zmian rzeczywiście faktycznych, na przykład w przepisach, no to będzie naprawdę uwieńczenie mojego życia. I, i po to to jest. To nie jest po to, żebym ja zarabiał pieniądze. Oczywiście muszę się z czegoś utrzymać. W tej chwili ja już niczego innego poza, poza prowadzeniem kanału nie robię. Chyba sobie zdajecie sprawę, że w zasadzie to jest niemożliwe, bo przy takiej ilości komentarzy, na które odpowiadam, przy takiej ilości filmików, które, które robię, też się muszę gdzieś tam przygotować, to, to jest to niemożliwe. A jeszcze chcę ruszyć z taką kampanią dość intensywną na mediach społecznościowych typu Twitter, Facebook, reaktywuję tego Facebooka, Instagram, coś tam może jeszcze nie, nie, więc, więc chodzi o to, żeby zwiększyć zasięgi, chodzi o to, żeby zwiększyć impact, czyli mieć możliwość wpływu na to, co się dzieje. Oczywiście dla mnie najwa-, najważniejsza jest edukacja, ponieważ edukacja jest tym, co ludziom prostuje myślenie. I yy, wracając, no to jest takie dość chaotyczne, ale tu jest, jak widzicie, dużo emocji, bo ja yy, no, byłem doprowadzany dwa lub trzy razy do, do bankructwa i czasami było to spowodowane moimi działaniami, ale czasami na przykład, to kiedyś zrobię filmik, na przykład pierwszy problem finansowy bardzo duży, to ściągnęła mi, ściągnęła mi naprawdę, naprawdę bandycki system działania Polski, Banku P K O B P. Jak pokazałem kiedyś papiery pani, która, zresztą dzisiaj mojej dobrej znajomej, która pracowała wtedy, a była klientką moją rainbowową, w, pokazałem jej papiery, które, które miałem <clears throat> na w ten bank, jak wyglądały relacje mojej firmy z bankiem w P K O B P w Ostrowie Mazowieckiej, to powiedziała, mówi, panie Adamie, gdybym tego nie widziała, to bym nie uwierzyła, że bank, bank państwowy tak może działać. To była pani, która pracowała w nadzorze bankowym N B P u.
Kosztowało mnie to sześćset tysięcy złotych, pewnie dawno, dawno, dawno temu. Pierwszy raz, kiedy padłem na gębę i po prostu żadnej pomocy ze strony państwa, mało tego, wręcz no, bank państwowy po prostu doprowadził do takiej, a nie innej i później tych sytuacji było zresztą, zresztą więcej. Nieistotne. Ale, ale tak, tak jest. To państwo też pozwalało na taką, a nie inną działalność banków. I wszystkie te rządy poprzednie doprowadzały do tego, że ludzie w końcu zrozpaczeni uciekali za granicę. No, za czasów Platformy Obywatelskiej no, rekordowa ilość ludzi uciekła za granicę, wyjechała, została zmuszona. Ci najbardziej tak naprawdę kumaci, ci, którzy no, nie chcieli być na, do końca życia na zasiłkach, którzy nie widzieli tutaj perspektyw, wyjechali. Wyjechali do Niemiec, wyjechali do Belgii, do Holandii, do Anglii, ci jeszcze bardziej przedsiębiorcy i, i tam, gdzie było jeszcze trudniej wyjechać w ogóle, czyli do Stanów Zjednoczonych, do Kanady, do Australii. I oni są na całym świecie. I to nie jest wina PiS. Natomiast winą PiS po pięciu latach funkcjonowania jest to, że nie stworzył tym ludziom, tym, którzy chcieliby wrócić, warunków do powrotu. Bo ja wiem, ja rozmawiam z tymi ludźmi i ja wiem, że część z nich z chęcią by wróciła, gdyby stworzono im warunki takie, jak mają tam. Bo oni tam zawsze będą, ich dzieci już nie, bo ich dzieci wrosną w to i, i będzie trudno je później wyrwać. Ale oni zawsze będą obywatelami drugiej, trzeciej kategorii i zawsze będzie, będą lepiej czuli się w Polsce. I dlatego tutaj trzeba im stworzyć warunki do powrotu. Dlatego tutaj trzeba stworzyć warunki do tego, żeby na przykład te kilkadziesiąt albo, albo zdecydowanie więcej, czy tam dwieście tysięcy nawet ludzi, którzy so, Polaków z pochodzenia, którzy są cały czas na terenach byłego Z S R R, którzy zostali wywiezieni w latach, już ja nie mówię o, jeszcze, jeszcze w czasach zaboru, bo niektórzy są potomkami, potomkami zesłańców przecież, nie? Później, później wojna polsko, polsko-bolszewicka w tysiąc dziewięćset dwudziestym też wywieziono część Polaków. Później lata trzydzieste, czyli z Ukrainy, z Białorusi, z dawnych polskich terenów, po, po tym, po tej jakby pokoju, pokoju ryskim zostało wywożonych w głąb, w głąb Rosji. Później trzydziesty dziewiąty rok. Do lat pięćdziesiątych tak naprawdę Polacy byli wywożo-, wywożeni w głąb Z S R R. I znakomita większość tych ludzi chciałaby wrócić do Polski i naprawdę nie musielibyśmy sprowadzać pewnie z Bangladeszu y, ludzi do pracy, y, tylko Polaków, którzy tam są, z których większość mówi lepiej lub gorzej po polsku, którzy mają Polskę w sercu, którzy chcieliby tu wrócić, a im się nie stwarza do tego możliwości. I za to mam pretensje do rządu PiS, bo dawno mogliby to zrobić. Oczywiście oni ściągają, ale to nie jest taka skala, jaka, jaka mogłaby i powinna być. Kiedy wydaje się olbrzymie pieniądze na jakieś no, fanaberie typu, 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 nie wiem, dla Kusznierewicza rejs wokół świata za jakieś horrendalne pieniądze, zamiast kupić za to parę mieszkań dla Polaków, którzy są w Kazachstanie i którzy chcą tutaj przyjechać. To są rzeczy, których nie rozumiem i które mnie wkurzają. Ale cały czas pamiętam o tym, co było wcześniej i co jest teraz. Jest lepiej. Nie znaczy, że dobrze, ale lepiej. No ostatnie cztery miesiące no, rozwaliły mnie. Bo to, co się zaczęło dziać po wyborach prezydenckich, kiedy pan Andrzej Duda został prezydentem, na szczęście nie Rafał Trzaskowski, tylko pan prezydent Duda został wybrany na drugą, na drugą kadencję, no to, co PiS zaczął od tej pory, no będąc już pewnie sytym chwały i przekonanym, że najbliższe wybory dopiero za trzy lata i nic się nie może stać, no spoczęli na laury, wojenki wewnętrzne, wojna Nowogrodzkiej z Pałacem Prezydenckim, no jakieś takie w ogóle, w ogóle no całkowicie bezsensowne zadania. Zamiast się wziąć do roboty i, i wykorzystywać te trzy, trzy lata do naprawdę zmian, do zmian, to po prostu yy, buldogi gryzące się pod dywanem. To jest coś, co mnie, co mnie niepokoi i co jeżeli się nie zmieni, no to niestety PiS zostanie zmieciony z powierzchni yy, ziemi przy następnych wyborach. Znaczy pewnie będzie w Sejmie, ale w, no na pewno nie będzie miał wpływu, chyba że w koalicji jakiejś z, z, z kimś innym. Ale jeszcze jest czas na, na, na opamiętanie. Ale nie ulega wątpliwości, już dzisiaj widać, że PiS w takiej formie, jakiej jest, nie powinien samodzielnie rządzić. Gdyby były sensowne siły w Konfederacji i e, dogadały się, bo można się dogadać na pewno, e, i próbowały przeforsować swoje pomysły, ale nie te debilne, bo niektóre są naprawdę debilne. Ale na przykład no, pomysł tego bonu edukacyjnego jest bardzo sensowny, uproszczenie systemu podatkowego, no okej. I ja wiem, że w PiSie do tej pory nie było e, potrzeby chyba, ani chęci dogadywania się, ale to się, mam nadzieję, zmieni, bo jednak elektorat odpływa, jednak coraz gorsze są notowania rządu e, i sami sobie na to zasłużyli, więc może, może w końcu tak, ale to musi wypływać z dwóch stron. No, wydaje mi się, że Kukiz zaczyna w tej chwili, no dla mnie taki duży zawód, bo ja wiązałem z Pawłem Kukizem, jak zresztą bardzo wiele ludzi, duże nadzieje i niestety postawił na złego konia, ponieważ człowiekiem, który według mnie jest absolutnie destrukcyjną siłą w formacji Kukiza, jest jego najbliższy teraz współpracownik, czyli Stanisław Tyszka, no, który jest ewidentnym szkodnikiem, który nie jest żadnym tam wolnościowcem, tylko jest po prostu no, zawziętym, zawziętym po prostu karierowiczem i wy, no, wyrzucił z partii tak naprawdę takich ludzi jak Liroy, jak pan, pan Jakubiak, czy nawet przez to, że, że, że Kukiz nie osiągnął takiego wyniku, jakiego, jaki powinien osiągnąć w ostatnich wyborach, no na przykład nie załapał się do, do, do Sejmu pan Grzegorz Długi z, z Katowic, bardzo sensowny człowiek moim zdaniem i taki bardzo sensowny człowiek, nie pamiętam w tej chwili nazwiska, z Bielska Białej, niski, łysawy, ale, znaczy łysy wręcz chyba, ale no nie pamiętam w tej chwili nazwiska, ale naprawdę sens, to byli sensowni ludzie, są, są sensownymi ludźmi, ale nie ma ich w polityce niestety. A zamiast nich są tacy ludzie jak Marek Suski, po prostu którego ja za każdym razem będę przypominał, bo dla mnie ten facet naprawdę powinien zniknąć z życia politycznego, bo jest takim typowym pieczeniarzem, który po prostu kompletnie e, niczego nie wniósł, żadnej jakości do życia politycznego, ale po prostu buja się na tych wysokich pensjach, czy tam dietach, dietach poselskich i po prostu zachowuje się, no tak jak się zachowuje. No słoma z butów po prostu na metr czterdzieści wystaje. No. No i to byłoby na tyle, bo zaraz pojadę, pojadę grubym wiórem i będzie rzeczywiście, <laughs> rzeczywiście gorzej. Na razie, moi drodzy, do usłyszenia, do zobaczenia w następnym filmiku.